Cześć wszystkim, z tej strony GR Marchocice, zapraszam na odcinek. Mianowicie mogę wam pokazać, co się zmieniło. Ulepszyłem trochę skanie, udało mi się, żeby były modyfikacje na opony. I patrzcie, takie fajne te. I całą czerwoną zrobiłem. Albo o, ja mam lepszy pomysł. Zrobimy takie czarne te felgi, będą fajnie świecić. Opony z Michelinek. Dobra. To robimy nie to, tylko to drugie. O, tak jak teraz. I zatwierdź. Dobra. Ej, ładnie to wygląda. Dobra, więc lecimy. Lecimy do tego. W trasę za chwilę będziemy lecieć, także czekajcie, może stąd byśmy już od razu lecieli. Zobaczymy. Jak my tam z tymi stoimy. Rynek pracy. O. Nie wiem, co to jest za dodatek, ale dobra. Jak tak jest, to tak jest. To jednak mam jakiś dodatek na to wychodzi. Dobra. Najbliższy gdzie mam. Dobra, bierzemy.
Do dzieła.
Tylko zobaczyć, gdzie jest punkt docelowy. Tu niedaleko, to dobra. To lecimy. Nie wiem ile tam, chyba 4 godziny będziemy lecieć, to tam.
Skręć w prawo. Skręć w lewo.
Widzicie, co zrobił? A na mnie później będą gadać, że nie grać nie umiem. Zajeżdżą mi drogę, człowieku. Czekajcie, ja nie pojadę z takim ciągnikiem, którym nie pojadę w trasę coś. Nie tym szrotem. Póki go nie wyremontuję, to nie jadę nigdzie w trasę. <laughs> Kurde bele.
Weź go zrób do porządku i możemy chyba jechać w trasę. Ciekawe, ile remont wyniesie. Nie żeby jakoś dużo, bo wiadomo. Nie no, 10 tysięcy tylko to. Co się znowu czek silnika świeci? Czekaj. To się dalej świeci. Nie wiem, coś się tam zepsuło. Nie wiem. Dobra. Może po prostu rezerwa się na żółto świeci. Ale gdzie by rezerwa?
Przygotuj się do skrętu w prawo.
A więc widzicie, lecimy sobie.
Skręć w prawo.
Mamy... O kurde, musimy stać na czerwono. Nie wiem, coś, jakaś kontrolka mi się świeci. Jak wiecie, co to jest za kontrolka, to... Nie wiem, jakiś dodatek mi się wgrał, z którego się bardzo cieszę, więc no. Jakiś mod, więc... Lecimy. Tak, nie wiem, ile to potrwa.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Nie mam tego pojęcia, ile to może potrwać.
Skręć w prawo, a następnie skręć w prawo. Zadanie wykonane. Odmeldowuję się. Jedź bezpiecznie.
Dobrze. Lecimy. Co? Patrzcie, tak wygląda. Muszę coś z tymi hamulcami zrobić, bo tragedia. Może jakiś mod jest na hamowanie lepszy, to niedługo skorzystam, bo
Do roboty.
na razie ciężko.
Skręć w lewo.
Także lecimy. Czekajcie chwilę, ja sobie tu tylko zrobię, o, dobra. Siedzenie sobie poprawiałem, bo tam mam takie rączki w siedzeniu, jak siedzę w tym fotelu, więc... Nie no. Wyspany jestem, więc może się uda dojechać, więc... Ile kasy ze zlecenia? Wow, to ładnie przytulimy. Pokupimy ciężarówki, potuningujemy je i przynajmniej kredyt się uda spłacić. No. Dobra. To jakiś dodatek jest, że mam tyle kasy, ale to nie wiem, co to za mod. Mam za dużo tych modów dodanych.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo.
I tak muszę czekać na światach, nie? Dopiero ruszę, jak będzie zielone światło. Nie chcę znowu mandatu płacić, więc parę minut mnie nie zbawi. Więc no. Lecimy sobie elegancko. Później kupimy ciężarówki i zatrudnimy kierowców. A Scanii będę ja jeździł. O, znikło w końcu. No i dobrze. Może to było z oleju albo co. Jakaś kontrolka. Czekajcie. Dobra,
Trzymaj się lewej strony, a następnie jedź dalej prosto.
nie włączam radia, dlatego że mi wywali prawa autorskie.
Jedź prosto.
A, kurde. Ale dobra. Dobra.
A ja nie chcę, żeby mieć problemy później z prawami autorskimi. Więc widzicie, jak to wygląda. Dobra. Lecimy, no. Już 4 godziny jazdy, spokojnie, damy radę. Więc widzicie, to tak sobie powoli jedziemy do celu. Później będziemy musieli sobie... Jadę do kolejnego nowego miasta. Także no. A ile jest? No, 9 godzin. Czyli na 2 godziny mogę na pauzę zjechać. Jak będzie przynajmniej, no. Zjadę, jak będzie przynajmniej 2 godziny drogi, bo ogólnie nie mogę za bardzo. Mogę na 2 godziny mi się opłaca zjeżdżać.
Trzymaj się lewej strony, a następnie jedź dalej prosto.
Kolejne miasto sobie odwiedzimy i
Jedź prosto.
w którym nie byliśmy, to także no. Nie będę puszczał, tylko wam pokażę, jakie mam piosenki. Od starych po nowe Kult, Lenny Punk, to są moje ulubione zespoły, więc no. Trochę disco polo, takie z lepszych, ale to tam tylko niektórych wykonawców, będzie tego więcej, jak będę sobie grał na singlu. Dobra, lecimy powolutku.
Czekaj. Patrzcie, Scania ma już 500 km sobą zrobiona, więc naprawdę dużo. No może nie dużo, no, na nowy samochód to i tak nie dużo. Scania niedługo na siebie zapracuje, więc jeszcze tak z parę tysięcy kursów i zapracuję. Więc widzowie, widzicie, jak gram sobie. Mi się tam za bardzo nie śpieszy. Chcę dojechać w spokoju, zarobić parę złotych i się cieszyć, nie? I zarobię pieniądze. Nie będę sobie tutaj radio zmieniał na tym. Jak się uda zrobić, to by był szacun, bo... Ale tutaj na kierownicy bym sobie radio klikał i zmieniał i bym sobie przewijał stację. Ale to zrobimy to spokojnie. Bo wiem, że się da coś zrobić takiego, ale dobra. Lecimy, lecimy sobie z drugą trasą. Czekajcie. Ja sobie zrobię zdjęcie, żeby później wiedzieć, jak w tytule napisać. No i dobra, lecimy. Dobra, są światła załączone, można jechać. Żeby tylko mnie deszcz nie złapał po drodze, jak jedziemy, bo nie fajnie by było.
Także widzicie. Ja i tak będę musiał już, nie wiem, czy dogram do końca, bo muszę tacie za chwilę iść zrobić herbatę. Staram się to szybko pozawozić. Jak najszybciej się tylko da. O kurde, już się nagina przepisy, bo to nie ma tak jak w Polsce, że to jedziesz po drodze tylko 80 nawet na szybkiego ruchu. Więc no, się trochę powleka, ale no cóż. Uuu, 4, dobra, przeżyję. Dobra, lecimy szybciutko. Obczaiłem, że tam jeszcze nie byłem, więc lecimy sobie z Scanią. Oczywiście gram na Logitechu G27, jakby ktoś pytał. Tak, jakbyście byli ciekawi, niedługo będę robił opis swojego stanowiska, bo się trochę tutaj zmieniło. Więc no. Także no. No widzicie, co oni zrobią? Ja jadę sobie normalnie. Ci mi wjeżdżają i koniec. Przyciśnij trochę w kopcia. Dałem mu trochę tylko sandała. Ale chodzi, nie? Jak będzie niedługo modyfikacja silnika, to oczywiście ją zrobię, bo na razie to ciężko. Może ściągnę jaką z dodatków, zobaczymy. Na razie to patrzcie. Tragedia. No dobra. Zaraz będzie godzinka jazdy, więc Więc widzicie, tak sobie gram właśnie. Niedługo będziemy spać, ale może dojedziemy tam, dopiero później pójdziemy spać, jak dojedziemy, więc... Także wiadomo. Teraz mogę 80 jechać, ale to wolę jechać 70. O, widzicie, co się dzieje, jak jadę wyżej. Jadę sobie wolno. Nikaj mi się nie śpieszy, nie no. Mam jeszcze spokojnie parę godzin do tego rozładunku. To 90, 91. Bo mam rozwalony palec trochę u nogi i ciężko mi się pedała naciska, ale dobra. Trochę mnie boli jeden palec, ale to... Dobra. Przyciśnij. Ja się postaram na wakacje wziąć ten komputer ze sobą, żeby montować dla was filmy, więc no, chyba tak zrobię, ale to nie wiem. Albo wezmę starego laptopa, o. Zobaczymy. Zaraz będziemy na miejscu, także wiadomo.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Tu mam zjechać. Ja. Tu.
Zjedź w prawo.
Się wywalili. No, dobrymi kierowcami już jesteśmy. Ciężko było się nauczyć grać, żeby tak mniej wypadków robić, ale widzicie, jednak się da. Jednak oglądanie wujka Bohuna coś pomogło.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Wujka Bohuna dużo oglądałem i innych youtuberów jak grają, więc i ustawiłem sobie.
Skręć w prawo.
Dobra, bo zielony miałem, to mogę jechać. Dobra, 70 próbujemy. Także no. Także widzicie, zaraz będzie koniec odcinka. Będę się oczywiście z wami żegnał za chwilę, jak tylko dojedziemy do celu.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Ja już gotowy jestem, spokojnie.
Skręć w prawo.
A dobra, już teraz to pół biedy. Już jestem tak blisko, to tam pół biedy. Lecimy sobie elegancko. Powiem wam tak szczerze, wiem, że miała być parę kiedyś nagrałem Mafię i powiedziałem, że będzie częściej będzie seria z Mafii robiona z Call of Duty, ale tak szczerze powiem wam, że mi się nie chce jeszcze raz tej gry przechodzić, jednej i drugiej. Także i tych filmów nie będzie, ale będzie na pewno Euro Truck i Farming. I postaram się załatwić dla was OMSI. OMSI, no. Postaram się załatwić dla was OMSI.
Jedźcie szybko, ludzie! Jak będzie tuning, będę chyba szukał tuningu do Scanii, bo to jest niemożliwe, że tyle kasy włożyłem w Scanię.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo.
Także widzicie.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Także widzicie, jak to wygląda, nie?
Skręć w prawo.
Zaraz skręcę, tylko poczekam, aż mi się zielone zrobi. Przemieni i zaświeci.
Skręć w prawo. Kolejna trasa za nami. Oby więcej takich.
Także widzowie, ja się z wami żegnam. Łapkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Do zobaczenia. Trzymajcie się, do zobaczyska, widzowie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Łapkujcie, subskrybujcie i udostępniajcie. Na razie.